Zanim zostałeś ukształtowany. Nauczanie domowe, 20 lipca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział 1, wersety od 4 do 10. Słowa Jeremiasza, syna Hilkiasza z rodu kapłańskiego, który był w Anatot, w ziemi Beniamina. Pan skierował do mnie następujące słowo. Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Zanim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem cię. I rzekłem: ach, Panie Boże, przecież nie umiem mówić, bo jestem młodzieńcem. Pan zaś odpowiedział mi: nie mów, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz, do kogokolwiek cię poślę i będziesz mówił, cokolwiek ci polecę. Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, by cię chronić, mówi Pan. I wyciągnąwszy rękę, dotknął Pan moich ust i rzekł mi: oto kładę moje słowa w twoje usta. Spójrz, daję ci dzisiaj władzę nad narodami i nad królestwami, byś wyrywał i obalał, byś niszczył i burzył, byś budował i sadził. Czytając te słowa, zauważamy, że Bóg wierzy w ciebie bardziej niż ty sam w siebie. Tak było z Jeremiaszem. Jeremiasz nie wierzył w samego siebie. Jeremiasz uważał, że nie będzie w stanie zrobić tego, czego Bóg od niego zażąda. Jeszcze nie wiedział, co to będzie. Nie zdawał sobie sprawy. Wiedział tylko, że Bóg go powołuje. Że Bóg daje mu pewien strumień łaski, przekonanie, wzmocnienie, obraz, a równocześnie moc, wsparcie, obecność. I widzimy, że Jeremiasz broni się przed tym, uważając, że on jest albo za mały, albo za młody, albo za słaby. Więc Bóg tłumaczy Jeremiaszowi i tobie. Zanim ukształtowałem cię, zanim zostałeś utworzony w łonie matki, ja ciebie znałem. To ja znam wszystkie kody genetyczne, nerwowe, przyszłościowe. Ja znam wszystkie kody. To ja jestem twórcą tego wszystkiego. Przecież ja cię znam, ja wiem, kim jesteś. Znam i te słabości, i te wspaniałości, które są w tobie. Bóg mówi dalej, zanim przyszedłeś na świat, czyli zanim się urodziłeś, zanim się tu pojawiłeś, ja już przygotowałem wszystko.
To, jak się będziesz modlił, to jak będziesz funkcjonował, to jak będziesz pracował, to jak będziesz siebie samego spalał, składał w ofierze. W te wszystkie działania, pasje, pobożność, rodzinę, przyszłość, ja to wszystko już przygotowałem dla ciebie. Ty nie musisz się martwić zbytnio. Zanim narody zostały ukształtowane, ja już ciebie ustanowiłem dla tych narodów prorokiem, moim głosem. Ja już cieszyłem się z tego, że ty będziesz przemawiał, że ty się będziesz odzywał, że nie będziesz milczał. Ja już to widziałem i ja już dla ciebie to miejsce wśród tych społeczności, wspólnot, narodów, ja już przygotowałem i przewidziałem. I Bóg mówi, to nie jest motyw do zarozumiałości. To jest powód, aby przyjąć to, co ci daję. To jest powód, abyś nie szukał wymówek. Więc nie mów, że jesteś za młody czy za stary, że jesteś nieprzygotowany, że się boisz, że jesteś za słaby. Nie mów tak. Przyjmij to, co ja ci daję. Bóg chce przekonać twoje serce. Jest zawsze przy tobie, kocha cię zawsze i przygotował tę drogę, którą masz przejść. Więc ty nie wymawiaj się, nie szukaj wymówek i nie broń się przed tym, co Bóg stawia przed tobą jako zadanie. Być może trudne, być może czasami na granicy tego, co uważasz za możliwe. Ale Bóg mówi, ja byłem z tobą od zawsze i będę do końca. Zadanie dla ciebie dzisiaj. Pomyśl jeszcze raz o tym i podziękuj za znajomość z Bogiem, takim Bogiem. Niech ci w tym On błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty.